Są baśnie i bajki, które znamy wszyscy. Grzeczne księżniczki i piękne happy endy. A gdyby tak te postacie zeszły na złą drogę? Hej, szefunciu, nie chcesz kupić skórki z wilka? Świeżo patroszona, nie? To może zegareczek? O, moglibyśmy wyjaśnić, dlaczego ona ciągle śpi. No, prowadząc nocny tryb życia, chyba nie da się inaczej. Interesująca wizja, nieprawdaż? Jeżeli coś takiego Was ciekawi, chociaż może w formie trochę bardziej dostosowanej do młodszych odbiorców, to w październiku ukazała się u nas Kraina Opowieści autorstwa Chrisa, tego z Glee. W tej historii dwunastoletnie rodzeństwo wkracza w świat baśni, w którym Złotowłosa jest poszukiwanym zbiegiem, Czerwony Kapturek ma własne królestwo, a królowa Kopciuszek już wkrótce zostanie matką. Zaklęcie życzeń już w księgarniach, niedługo również tom drugi, wszystko dzięki wydawnictwu Młodzieżówka, więc ja zapytuję Was o Wasze pomysły na mroczne historie postaci znanych nam z bajek. Zajrzyjcie także do innych social mediów, tych mniej lub bardziej bajkowych. Sprawdźcie też ten film, w którym mówię o takiej tajnej, ukrytej teorii Disneya, która zrujnuje Wam dzieciństwo. A my widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!